Ok, witajcie. Teraz poćwiczymy moment odbicia piłki od ziemi. A zrobimy to w bardzo prosty sposób. Nasz młody zawodnik będzie klaskał w momencie, kiedy piłka się odbije. A będzie również wypowiadał słowa, a na trzecim czy czwartym wariancie będzie uderzał rakietą. Ok, no to zaczynamy. Kiedy piłka się odbije, ty klaśniesz, ok? Gotowy? Hop. Brawo. Hop, następna. Jeszcze nie łap, później będziemy łapać. Klaśnij. Świetnie. Jeszcze jedna. Brawo. Dobra. Alex, teraz, jak piłka się odbije, powiedz bum. Ok? Świetnie. Następna. Doskonale. Dobra, teraz powiedz bum i spróbuj złapać. Dobra? Hop. Świetnie. Następna. Brawo. Jeszcze jedna. Dawaj, dawaj, dawaj. Aha, było blisko. Dobra, jeszcze jedna. Hop. I łap. Doskonale. I ostatnia. Brawo. Dobra robota. Piona.